W dniu 25 sierpnia 2020 roku w Izbie Rolniczej w Opolu odbyło się spotkanie Porozumienia Rolników Opolszczyzny. Porozumienie powołano przed kilku laty z inicjatywy Izby Rolniczej. W jego skład wchodzi kilka organizacji rolniczych regionu. Koordynatorem porozumienia jest Mariusz Olejnik, prezes zarządu Opolskiego Związku Producentów Rolnych. Porozumienie przede wszystkim ma dążyć do wspólnego rozwiązywania problemów mieszkańców wsi i producentów rolnych.
Straty w rolnictwie są nie tylko przez suszę, są też i deszczami nawalnymi, i są podtopieniami, jak widzimy myszy też. I najgorszy jest problem, jak to określać, kto ma to likwidować, kto ma to oceniać, żeby można było to przedstawić, że u danego rolnika powstała jakaś klęska. Monitujemy do wojewody i do służb wojewody, żeby te komisje suszowe były to komisjami klęskowymi i żeby reagowały szybko.
W spotkaniu Porozumienia uczestniczyli także zaproszeni wicewojewoda opolski Teresa Barańska oraz dyrektorzy Opolskiego Ośrodka Doradztwa, Opolskiego Oddziału KOWR-u, Opolskiej Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa oraz przedstawiciele Głównego Urzędu Statystycznego, którzy przypomnieli i omówili zasady powszechnego spisu rolnego rozpoczynającego się 1 września.
Powszechny spis rolny jest badaniem pełnym, realizowanym raz na 10 lat. Ostatni odbył się w 2010 roku, a najbliższy rozpoczyna się już wkrótce, bo 1 września i będzie trwał do 30 listopada. Jest badaniem pełnym, realizowanym u wszystkich rolników. W kraju jest około 1,5 miliona, w naszym województwie około 30 tysięcy.
Tymczasem spotkanie zapowiadało się bardzo burzliwie, ponieważ powstało, zdaniem rolników, wiele problemów związanych z klęskami pogodowymi. Rolnicy mieli wiele oczekiwań pomocy w ich rozwiązywaniu, liczyli na podjęcie konkretnych działań ze strony wojewody opolskiego. Mówili o tym Bernard Dębczak, przewodniczący Związku Śląskich Rolników, i Mariusz Olejnik.
Ważną rzeczą jest to, że pani wojewoda przyjęła zaproszenie, mimo to, że późno, i zadeklarowała wolę współpracy i comiesięcznego spotkania. I to rokuje dobrze. Natomiast nie możemy udawać, że nie było problemów i że nie było komunikacji z władzami. To jest, myślę sobie, że to może się zmienić.
To spotkanie dzisiaj wybiegało naprzód trochę w wielu tematach, bo podaliśmy rozwiązania, które widzimy w temacie gryzonie, no i widzimy rozwiązania w temacie susza. Chcemy te rozwiązania do Urzędu Wojewódzkiego podać jako naszym zdaniem rozwiązania, które mogą zafunkcjonować w tym województwie. Również dotyczy to ubezpieczeń rolnych.
Po długiej i rzeczowej dyskusji oraz wypowiedzi Teresy Barańskiej, wicewojewody Emocje nieco opadły.
Poruszaliśmy wiele tematów. Wrócimy w najbliższym czasie na pewno do tematu zabezpieczenia województwa w temacie susza, bo to, że w tej chwili cieszymy się tym, że nie ma suszy, bo nie było w tym roku suszy i bardzo ładnie, tego nie omówimy. Musimy te grono ludzi poszerzyć o spółki wodne, o Wody Polskie.
Wydaje nam się w sposób stonowany, zwróciliśmy uwagę na to, że władze mają jakieś określone obowiązki i powinny rozwiązywać niektóre problemy. Nie tylko wysłuchiwać, że są problemy, tylko z wyprzedzeniem rozwiązywać. I z tego powodu, że nie było kontaktu z wojewodą, byliśmy zmuszeni pojechać do Warszawy i spotkaliśmy się z ministrem Kamińskim. I myślę sobie, że to, że minister Kamiński zareagował, to, że wysłuchał nas i miał czas nieograniczony, żeby wysłuchać naszych racji, to to powoduje, że lepiej byłoby, żebyśmy po części doszli do porozumienia, wypracowali wspólne wnioski, przekonali decydentów do naszych wniosków w województwie, a w ostateczności jeździli do Warszawy.
Opady deszczów zniwelowały nam tą suszę. Niemniej jednak nie można powiedzieć, że nie ma strat w rolnictwie. Są, bo wystąpiły inne anomalia pogodowe, które miały miejsce, jak również ogromna plaga mysz, z którą na południu się rolnicy borykają. No i nie można w rolnictwie tak zaplanować roku, żeby być bez strat całkowicie. Jest to mało prawdopodobne. Na tą ewentualność radziłabym rolnikom ubezpieczać jednak swoje gospodarstwa. Rząd pracuje nad tym, żeby rolnik miał możliwość być ubezpieczonym i na pewno zostaną wypracowane dogodne sytuacje, takie, z których rolnik skorzysta. Rolnik nie jest zostawiony sam sobie, więc tutaj znamy problemy rolników i one są brane pod uwagę i zgłaszane wyżej. Tym bardziej, że jest obecnie bezpośredniość podległości niektórych instytucji rolniczej pod Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, więc takie sprawy są rozwiązywane i zgłaszane na bieżąco.
Efektem spotkania rolników z władzą jest także to, że teraz takich spotkań z wicewojewodą i urzędnikami ma być więcej. Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.